W tym filmie będę musiał wykonać zadania od moich przyjaciół, zaczynając od zrobienia wotera z najwyższej kratki, a kończąc na zbudowaniu Pałacu Kultury w jedenaście sekund. Pierwsze zadanie było od Kacperskiego, czyli zrobić wotera z maksymalnej kratki. Dobra widzowie, ogólnie to ja już to przed chwilą zrobiłem i co dziwne, za pierwszym razem, jak co to jest wersja jeden dziewiętnaście cztery, więc to jest mega wysoko. A więc dobra, ale postaram się to zrobić drugi raz. Więc próbujemy. Co jest? Drugi raz z rzędu! Nie wierzę. Kolejne zadanie było od Firosika, czyli wygrać rundę na trybie End Crystal, nie używając End Crystali. Dobra, widzowie, mamy grę. Mordo, nie uciekniesz. Co jest? Co on odwala? Ale strefę mi założył. Widzieliście to? Co jest? Uciekam. Tak. A, chłop mi pisze L. Oj, wkurzyłeś mnie, mordo. Ja w P V P nie jestem za dobry. W sensie nie jestem zły, powiem tak. Ale on ewidentnie mnie lekko robi. Jakbym miał szczerze mówić. Co on od-, Dobra, chyba go walę. Padł? Zabiłem go. Bez krystali oczywiście, nie używałem. Kolejne zadanie było od Bagiaka, czyli zrobić skok przez pięć bloków. Dobra, widzowie, pierwsza próba. Aha, to chyba będzie cięższe niż myślałem. Jest! Mamy to, widzowie. Kolejne zadanie było od Neskacza, czyli zrobić potrójną sto osiemdziesiąt. Dobra, próbujemy. Z tego, co słyszałem, to trzeba się ustawić tak i robimy tak. No i ogólnie to to jest trudne do zrobienia. Już po jakimś czasie chciałem się poddać z tym zadaniem, ale nagle stało się to. Jest! Mamy to, widzowie! Let's go! O Jezu, potrójna sto osiemdziesiątka. Teraz przechodzimy do zadania od Filiperowskiego, czyli zrobienie Dreamboat Clutcha. Dobra, widzę, ogólnie to już tą akcję zrobiłem, bo nawet macie na moim kanale, jak ja ją kiedyś zrobiłem. Tam na kanale moim macie, bo to wrzucałem. No i pamiętaj, że to po prostu wchodzisz w crafting i craftujesz. No to spróbujmy pierwszą próbę. Wątpię, że to się za pierwszym uda. Ale widzicie, no jakiś tam wyćwiczony jestem, bo to już, tak jak mówiłem, robiłem.
O! Widzieliście to? Już się łódka skraftowała, co jest? Jest? Nie! Aż w końcu po około sześćdziesięciu próbach stało się to. Jest! Mamy to, widzowie! Mamy to! Kolejne zadanie było od pikselowego, czyli zbudować Pałac Kultury w Minecraft w jedenaście sekund. Dobra, widzowie, robię to. Muszę się wyrobić z Pałacem Kultury w jedenaście sekund. Ja już zrealizowałem sobie na to plan, a więc patrzcie na to. Start. Teraz patrzcie. I pyk, zdążyłem.